Chodzi o ścieżkę klienta, żeby przeprowadzić klienta z punktu A do punktu B, czyli punkt A to jest, gdy klient nas w ogóle nie zna, pierwszy raz nas widzi, w ogóle nie wie nic o naszej firmie, o naszych usługach i tak dalej. Rozumiemy? A punkt B, gdzie chcemy przeprowadzić tego klienta, to już jest, gdy tutaj już są pieniądze, tak? I jest usługa wykonana. I my będziemy przez te 5 webinarów przeprowadzać tego klienta, by tutaj rozwiewać jego obiekcje, robić jakby marketing, gdy on nas nie zna, budować swoją rozpoznawalność i będziemy odpowiadać na jego obiekcje typu czy warto, czy w ogóle wasza usługa jest tą usługą, którą on faktycznie chce, tak? To będziemy na następnych webinarach robić, ale dzisiaj się skupimy na tym punkcie, by w ogóle pokazać się temu klientowi, jak budować tą rozpoznawalność. Pokażę Wam takie dwie ścieżki twardej sprzedaży, czyli gdy już nie masz w ogóle klientów, tak? Nie masz nawet tego swojego pierwszego klienta, jak zrobić i pozyskiwać tego klienta od razu i jak robić marketing, czyli całą tą rozpoznawalność. Czym jest marketing? Marketing jest jakby wydłużoną sprzedażą, czyli wydłużoną tą całą drogą, tak? Budujesz coś, posty i tak dalej, wideo, będziemy o wszystkim mówić i tobie z czasem jakby przychodzą klienci, raz coś zrobisz, tak, w internetach i później ci ludzie się pozyskują, no bo wpadają do pewnych lejków. Będziemy to wszystko ładnie budować. W pierwszym etapie będziemy mówić o rozpoznawalności. Na dzisiejszym webinarze, tak? Głównie będziemy o tym mówić, bo ogólnie każdy live będzie, znaczy każdy webinar będzie się zazębiał. Nie ma tak, że będziesz na pierwszym i będziesz na ostatnim i wszystko zrozumiesz. Niestety to jest cała ciągłość i cały ten lejek marketingowy, więc trzeba być na wszystkich. Trzeba wszystko jakby przejść po kolei, by to zrozumieć. Dobra, są trzy rodzaje klientów. Rodzaje klientów, już nie będziemy pisać klientów, tylko namaluję go po prostu. Tak, to są tak zwane leady, bo oni nie są na razie naszymi klientami, to są nasi potencjalni klienci. Jest coś takiego jak jakby ogrzewanie tego leada, czyli są leady zimne, ciepłe i gorące. Czym to jest? Zimny lead, czyli ten nasz potencjalny klient, jest klientem na tej samej początku tej drogi, czyli nic o nas nie wie, nie jest przekonany do naszych usług i tak dalej. Czyli gdybyśmy chcieli sprzedać temu leadowi, tak, no to będzie bardzo dużo pytań. I pokażę Wam ścieżkę, jak zrobić, by tego nie było. Musimy jakby ogrzewać tych leadów, czyli Jakby ten klient, ta ścieżka, którą namalowałem przedtem, tak? Ten klient w głowie tutaj przed kupnem lub w ogóle zastanawianiem się przed naszą usługą, kupnem naszej usługi, on ma w głowie pewne obiekcje. To, co mówię na początku, czy jest to warte tej ceny i tak dalej, dlaczego tak drogo i tak dalej. Więc to jest zimny lead, czyli mam mnóstwo pytań. Musisz mu odpowiedzieć na te pytania. Ale można to zrobić, zautomatyzować to, szczególnie w internecie i szczególnie na Facebooku. Pokażę Wam wszystko w social mediach, jak to wygląda. Więc to jest ten zimny lead, gdy go pozyskamy z internetów i tak dalej. Więc to jest zimny lead i ciężko mu sprzedać, no bo on nie jest przekonany i gdybyś mu nawet sprzedał, no to może się okazać, że on nie będzie zadowolony z tej usługi, bo nie wytłumaczyłeś mu, dlaczego przykładowo tak drogo, lub nie wytłumaczyłeś mu dobrze usługi, którą wykupił. Rozumiemy? Więc lepiej jest jakby ogrzewać te leady. Ciepły lead to już jest taki, który nas zna, wie, jakie mamy usługi i tak dalej, ale jeszcze czegoś mu brakuje, jakiejś może opinii i tak dalej. A gorący lead to już jest ten, który wie, po prostu przychodzi, kupuje, on już wie, o co chodzi i płaci tyle i faktycznie ile to kosztuje, ile my chcemy. Jest tu jeden minus. Tu jest 2%, a te zimne i ciepłe leady, tak, to jest 98% naszych klientów. Niestety większość naszych klientów nas nie zna, nie wiemy, kim jesteśmy, po co ta usługa, co to w ogóle jest ten autodetailing i czym się to różni od zwykłego jakiegoś tam pielęgnacji, więc my musimy całą tą drogę, tak, tych leadów ogrzewać. Są dwie ścieżki. Jest twarda sprzedaż. Musicie mieć obydwie, to nie jest, że którąś wybieracie, tak? Gdy nie masz kompletnie klientów, zero, no to musisz wybrać jakby tą twardą sprzedaż. Czyli ta twarda sprzedaż i tak teraz Ci ją nie wytłumaczę całą, pokażę Wam, jak to wygląda, ale musisz całą tą drogę, czyli te 5 webinarów, co będzie, tak, skumulować w jednej ofercie, w jednym jakby spotkaniu z tym swoim klientem, gdzie możecie podbić do kogo z tymi ofertami, ale chodzi o tą ścieżkę, tak? To jest ścieżka sprzedaży. Czyli nie masz jeszcze rozpoznawalności, nie masz w ogóle ofert, nie masz niczego, a musisz mieć klientów, żeby zarabiać, tak? Otworzyłeś studio i nie masz klientów po prostu. Chociaż to już w ogóle jest zła kolejność, no bo najpierw się szuka klientów, a potem otwiera studio, ale jeśli już masz studio, tak, i nie masz klientów, no to niestety musisz iść tą ścieżką sprzedaży. Czyli co robisz? Musisz całą tą ścieżkę, te obiekcje, wszystko zawrzeć w jednym spotkaniu, w jednej spotkaniu z klientem, w jednej ofercie i tak dalej. Tam muszą być wszystkie elementy, bo ten klient, ta ścieżka oczywiście, to jest rozwiewanie tych obiekcji, znowu się powtarzam, ale To jest właśnie ta sprzedaż całego, czyli przekonanie z punktu A do punktu B. W sprzedaży bezpośredniej idziesz do salonu i salonu samochodowego przykładowo, tak, idziesz do komisów z samochodowej marki premium i twardo chcesz z nimi współpracować, żeby jutro za tydzień miałeś już klientów. W marketingu jest tak, że po prostu budujesz coś, budujesz, nie ma odzewu, tak? Zlatują tam jakieś zamówienia i tak dalej, ale w pewnym momencie nie musisz już nic zrobić, a klienci się pojawiają, bo wyprodukowałeś coś i ten marketing przychodzi z czasem, tak? A tutaj jest od razu sprzedaż. Musisz mieć pewne elementy tej sprzedaży, tak, by to zadziałało, byś przyszedł i twardo sprzedał. Pierwszym to jest, musisz wiedzieć, do kogo trafiasz, czyli musisz znać swojego klienta. Przykładowo, gdy idziesz do salonu samochodowego, tak, to musisz wiedzieć, jakie oni mają problemy, jakie oni mają obiekcje, bo zwykły klient standardowy, indywidualny, że tak powiem, tak, zwykły tam Janusz, który ma porysowany samochód, to nie jest klient, którego możesz porównać do salonu samochodowego. No bo przychodzisz do salonu samochodowego i rozmawiasz z dyrektorem lub z jakimś wyższym właścicielem, tak? No i jakby rozmowa nie jest ta sama, bo i ten ma inne jakby problemy, tak? Bo ty musisz trafiać w problemy i rozwiązać te problemy lub deal, czyli on musi coś na tym mieć. W salonie samochodowym niestety tak to wygląda, on z tego musi coś mieć, więc ci klienci jakby są inny segment klientów w ogóle. Inaczej się trafia do tego klienta. Więc po pierwsze musisz wiedzieć, kim jest twój klient. To wszystko, co maluję, zrobię Wam jutro, bodajże jutro zrobię Wam taki workbook, czyli po kolei cały live Wam jakby spiszę. Będziecie mieć krok po kroku, co masz zrobić, jakie kroki zrobić, by to po prostu zadziałało. No bo po tych 5 webinarach nie ma szans, żeby nie miałeś klientów, żeby nie pozyskiwałeś klientów. No nie ma szans. Jeśli zrobisz wszystko krok po kroku, nie ma bata. Ok, jedziemy dalej. Po co go masz znać? Musisz znać jego problemy, jego oczekiwania. Bo jeśli nie trafisz z oczekiwaniami lub rozwiązaniami, bo to nie masz trafiać z problemem, tylko rozwiązaniem tego problemu, tak? Ale te problemy musisz jego znać. Więc gdy nie trafisz, to on powie, ta usługa nie jest dla mnie. Jeśli źle mu wytłumaczysz swoją usługę, no to jest kiepsko, tak? Na razie to jest czarna magia. Dla Was to może być czarna magia, to co teraz tutaj wypiszę we sprzedaży, bo to jeszcze nie jest na ten etap. To nie jest etap pierwszego w ogóle webinaru. To teraz jest rozciągnięte 5 webinarów. To możecie wykorzystać, gdy przerobicie cały materiał. Ale jest to jako forma pozyskania klienta, więc muszę o tym powiedzieć. Następne. Musisz znać rozwiązania tych jego oczekiwań, tak? Czy problemów. Jak to wygląda taki schemat? Taki szybki schemat.
Jest problem, tak? Ty masz rozwiązanie, później mamy ofertę i jest sprzedaż. To też jest pewna mała taka ścieżka, tak? Czyli to musisz zachować. Napiszę Wam to. Problem, rozwiązanie, oferta i sprzedaż. O problem możesz się oprzeć bardziej o indywidualnego jakby klienta. Gdy chcesz trafiać do salonów samochodowych czy komisów, które mają samochody marki premium, czyli jakby nasi klienci, tak? Wypiszę Wam później wszystkich, gdzie możesz do nich trafiać, ale chcę Wam wytłumaczyć całą ścieżkę na razie. Jest jedna zmianka, problem, rozwiązanie, oferta, sprzedaż, tak? A jeśli chcesz trafiać do serwisu, salonu, to tutaj musisz mieć propozycję. Zamiast problemu musisz mieć propozycję. I tak samo jest. Rozwiązanie, tak, ewentualnie negocjacje, oferta i deal. Tak mniej więcej to wygląda. Tu nie będziemy dużo tłumaczyć, no bo to nie jest ścieżka na teraz. Ścieżka jakby dłuższa i o której będziemy teraz mówić, no bo od tego w ogóle musisz zacząć, tak? No bo nawet ta ścieżka może Ci nie zadziałać, jeśli nie będziesz miał marketingu. No bo tutaj klient, gdy będziesz pozyskiwał twardo tego klienta, no to on będzie chciał ewentualnie sprawdzić Twoją stronę internetową, coś tam na Facebooku. A gdy nie będziesz miał marketingu, czyli zrobionego tego całego Facebooka i tak dalej, tak? To, co będziemy dzisiaj w ogóle mówić dalej, to on może nie być przekonany i ta sprzedaż może Ci nie wypalić, więc to jedno z drugim się łączy, tak? Ok, tutaj mamy marketing i to jest rozpoznawalność. O co chodzi z tą rozpoznawalnością? Głównie musisz pokazać siebie, że w ogóle istniejesz. Ty jako właściciel i Twoja firma, czym się zajmuje i tak dalej. Musisz jakby iść szeroko. Tu jest ten lejek, tak? Nasz marketingowy. I sprawa wygląda tak, że Ty w tym lejku, to jest ten etap, o którym teraz mówimy, ten pierwszy webinar, pozyskaniu klienta. To nawet nie jest pozyskanie klienta, bo to jest pozyskanie leadów, czyli potencjalnych klientów, no bo klienci dopiero są tutaj. Gdy Ci klient zapłaci, jest dopiero Twoim klientem. Więc tutaj musisz budować rozpoznawalność. Dlaczego? Pewnie zauważyliście, że przychodzi do Ciebie klient, pyta, zawraca dupę i tak dalej. To jest normalne, to jest naturalne, tak, że Przychodzi klient, pyta, bo on ma pewne obiekcje, pytania i tak dalej, więc i dopiero z 10, 20, który ktoś się zapyta i tak dalej, no to wyłania się jeden klient. No to już masz z 20 i tu masz 1, czyli masz 1 do 20, tak? Czyli z 20 pozyskanych klientów, strzelam teraz statystyki, masz jednego klienta. I w tym momencie wiesz, ilu musisz dostarczyć klientów, tak? Tą rozpoznawalnością, gdzie musisz się pokazać, jak mocno cisnąć marketing i rozpoznawalność, żeby pozyskać tego odpowiednią ilość klientów. Bo później, to tak na szybko, tak? Przykładowo jeden klient to jest 1000 zł, tak? Średni koszyk klienta, tego nie będziemy dzisiaj liczyć, bo to jest trochę matematycznie skombinowane. Więc przykładowo, jeden klient to jest 1000 zł, tak? Chcę Wam wytłumaczyć teraz lejek. To przy 20 dotrzesz do 20 ludzi, 20 potencjalnych klientów, masz jednego klienta, czyli masz 1000 zł. Czyli 20 pozyskanych klientów to jest 1000 zł. Czyli gdybyśmy to zwiększyli do 200, tak, to tu masz 100 tysięcy, 10 tysięcy, tak? Nie wiem, czy dobrze liczę, chyba tak. To masz 10 tysięcy, czyli już wiesz, że tu musisz cisnąć, czyli musisz cisnąć na rozpoznawalność, po to się to robi i po to się to liczy w ogóle. No ale jak to zrobić? To właśnie będziemy dzisiaj o tym mówić. Przede wszystkim musisz się pokazać, musisz się wybić z tego całego jakby szumu informacyjnego, tak? To, że ktoś już nagrał taki filmik, czy wystawił taki post, jaki ty chcesz wystawić, to nic nie szkodzi. Każdy buduje jakby swoją społeczność. Każdy dookoła siebie ma jakby swoich potencjalnych klientów. Nie obchodzi cię konkurencja. Rób swoje. Masz ścieżkę, wiesz co robić i ciśniesz. O co chodzi z tą rozpoznawalnością? Musisz się pokazać. Musisz dać przykleić sobie łatkę. Nie wiem, czy widzieliście wideo, które wystawiłem kilka dni temu na moich social mediach. Więc musisz dać przykleić sobie łatkę. To jest taka metoda na łatkę, czyli musisz pokazywać siebie w internecie, w postach i tak dalej, czy siebie, czy swoją firmę, tak, żeby ktoś przykleił ci łatkę detailera, no bo na tym ci zależy. Gdy chcesz budować rozpoznawalność o autodetailing, to musisz mówić o autodetailingu, ale jest pewna pułapka, no bo widziałem pewnych detailerów, że wystawiają, czym oni robią przykładowo korektę lakieru, pokazują produkty i tak dalej, czym, jak przeszedł etap i tak dalej. No super, ale patrząc, musisz wejść w buty klienta i się zastanowić, patrząc na taki post, czy to jest dla mnie. No nie, to jest bardziej do detailerów. Kim on przyciąga takim postem, że napisze, że zrobił korektę tą pastą i tak dalej, zrobił ileś tam etapów, tak? No to on przyciągnie detailerów, no bo ich to bardziej interesuje, czy tam początkujących detailerów, ale oni nie są jego klientami, więc ten przekaz nie był do potencjalnych klientów, tylko był nie wiadomo do kogo, tak?
Więc musisz jakby wejść w buty swojego klienta, zastanowić się, kim jest Twój klient. Jeśli jest to Janusz, który jeździ do kościoła fajnym samochodem lub ktoś, kto ma drogi samochód, zastanowić się, jakie on może mieć problemy codzienne. Ewentualnie, co on może wpisywać w internecie, tak? I szukać jakichś rozwiązań na jakie problemy. Później Wam to pokażę, bo tam mam opisane nawet przykłady, jak pisać posty. Pokażę Wam rodzaje postów, więc o tym nie będziemy teraz mówić. To jest metoda wydłużona w czasie. Musisz się pokazać po prostu z jak najlepszej strony i swoją rozpoznawalność jakby budować, tak?